Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugiej części szukania herosów. Dzisiaj ze mną Nadriel.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
A, witam, witam. Pierwsza część była, jak już pewnie wiecie, u Nadriela. No i w tym odcinku sobie poszukamy bacy wpierw, a później obła.
<laughs> Wpierw.
Wpierw. A jest takie słowo w słowniku? Jest.
<laughs> Myślałem, że nie ma. Żal.
A na lekcji polskiego się kiedyś dowiedziałem, bo cała klasa się z kolegi śmiała oprócz mnie. No i pani wszystkim udowodniła, że jest takie słowo i specjalnie jeszcze po słownik poszło.
Pierw i chuj.
No wpierw. No jest. <laughs> Nagrywamy ten odcinek z jakąś trzygodzinną przerwą, tak?
No, no nie wiem, o której my nagrywaliśmy, o osiemnastej?
No jakoś tak osiemnasta dziewiętnasta. A teraz dwudziesta trzecia.
No, no. No to... No.
No, trochę nam się przesunęło, ale...
Z mojej winy oczywiście, żeby nie było. Na kierownika.
Ale... No, ale z mojej winy też troszkę potem.
No ale to...
Ale dobra, nieważne, ważne, że już jesteśmy, wszyscy jesteśmy zdrowi, znaczy ja i Nadriel.
Jakbyś...
<laughs>
Zależy pod jakim względem zdrowi.
A to nie, no to tak, no to, to trzeba uwzględnić.
No właśnie.
Okej, no to jak już pewnie zauważyliście, ja szukam nowe respy, Nadriel szuka stare, jeśli tak to można nazwać stare, nowe respy.
No dokładnie. Co niekoniecznie może mi się podoba, no ale to kierownika filmik, więc już nic nie mówiłem.
Co ci się nie podoba? Ostatnio jak ci chciałem dać nowe respy, to powiedzieć, a ja nie wiem, jak to się tam szuka. Było tak, no przyznaj się.
A tak koleno.
Przyznaj się. Dobra, jak skończę, to ci pomogę.
Nie no, luz, dam radę jakoś.
Mhm.
Chociaż zaraz wejdę do wyjącej, to tam ile ma respów? Trzy? Dobrze pamiętam, czy coś omijam?
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Wyjąca jaskinia.
Wyjąca jaskinia? No tam, tak, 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 tak.
Dobra.
Jakoś tak.
Dobra.
No z trzy respy będzie miał. Nie wiem, ja go tam tylko raz biłem, więc nie wiem. I to jeszcze na jednym respie takim wrogu.
Myślisz, że w ogóle będzie?
Skąd ja mogę wiedzieć? Może będzie, może będzie, może nie będzie.
Pytam jak myślisz. No ty kurde.
Ale kurde. A, bacy jeszcze tak tutaj nie szukają. Ostatnio stoję na wójcie i nagle pisze mi twój brachol, że baca jest, nie?
No.
<laughs> Ja już gdzie był koło wójta.
A no wiem, też już.
<laughs> Jakby cztery kroki przeszedł, to bym go znalazł.
Dobra. Co tam?
Kto to tam gada? Brachol twój?
No, coś tam gadał, kurwa.
To niech się, niech się przywita. Zawołaj go.
Nie, lepiej nie, kurwa.
Czemu? Wstydzisz się brata?
Yy, może?
Rodziny się wstydzisz?
<laughs> Nie, nie, nieważne.
Bruce Banner się pyta, czy mam coś na sprzedaż.
Ale wiesz, że ci, wiesz, że ci z wójta legę podwalili?
Nie szkodzi.
O kurde.
A hełm czy naszej?
Eee, to był naszej chyba. Ale no takiej reakcji się nie spodziewałem, kurczę. Myślałem, że cię zdenerwuje może.
Co się... Co się mam denerwować o piksele? Szkoda nerwów.
No dobra, <laughs> niech ci będzie.
Niech ci będzie. Ale ten odcinek jest drętwy, ja pierdzielę, mam bacę.
Serio?
Nie na żarty.
Tak myślałem właśnie. To nie idę.
<laughs> Ja pierdolę. To zaraz tu przyjdę duży i se usuluję. Tyle będzie z naszego wspólnego odcinku. A jakieś legi masz? Nie, nie mam. Nie mam.
He.
A, Bruce Banner do mnie pisze. Przyszła koza do woza.
Kurwa, co to za powiedzonko?
No, no takie.
Ze Śląska.
Ze Śląska. Co?
Weź coś po śląskiemu zagoduj.
Jojej, no prosty chłopak ze Śląska, co ja umiem ino węgiel kopać. Ale nie, to czekaj, bo to jest po hanysku. Po hanysowsku. Ja tam jestem bliżej cesaroków. Jeśli nie wiecie, co to są cesaroki, to sobie wygooglujcie.
O Boże. Właśnie nie wiem, wygoogluj mi.
Albo sprawdźcie któryś odcinek Chwytaka, ten najnowszy chyba. Z Q and A. On tam tłumaczy gdzieś w połowie filmiku, co to są cesaroki.
Ja to teraz ci powiem, że szybko muszę z tobą skończyć ten filmik i idę oglądać, bo jest Barca i Atletico. Znaczy Athletic.
Nie szkodzi, no to biegnij tu szybko. Barca i tak przegra.
Oglądałeś teraz połowę?
A gdzież ja mam ciekawsze rzeczy niż oglądanie, jak dwudziestu dwóch debili goni... Nie, dwudziestu dwóch debili biega kurwa za kulą ich, żeby ją wtoczyć do kwadratu.
Lepiej iść i się upić, nie Kiera?
<laughs> Tak, do kwadratu. Prostokąt też jest kwadratem. Żeby nie było. A teraz pewnie będą hejty, bo nie lubię grać w piłkę nożną, ale oglądać to mnie chujtowali.
A mnie nie. Ja lubię to i to.
A czemu już nie grasz w zespole?
Eee, długa historia.
Co? Zdrowie nie pozwala, kolana wysiadają, skręciłeś kostkę.
Nie, nie, zdrowie to ja to jestem kurwa.
Dziewczyna dała ci ultimatum, piłka albo ona.
<laughs> Nie. Co dojebał gościu.
A może tata ci powiedział, że futbol jest pedalski i cię zaczął bić?
<laughs>
<laughs>
Ta, a, to, a tata trenerem jest.
A, no to... Aha! O, cześć. Chodź tu już. Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś? Halo?
Nie podchodź za blisko, bo ja kiedyś chciałem bić z twoim bratem, to kuźwa podszedł i, i zginął.
Ej, ale ja biorę D, bo we mnie będzie bił wtedy.
Okej, okej.
Ale ty masz jednak.
Ale dam ci. Kurwa.
Nie, bo tak to nie działa, wiesz o tym? Ja muszę mimo wszystko.
Dobra, niech wali w ciebie.
No to bij ty, kurno.
No to bij ty, kurde ty. Ciach.
<laughs> Niemcy jest A. <laughs>
<laughs> Hihi, tak cię złożyłem w trzech walkach, jak mi cebeki wchodziły.
No tak, a potem...
Dwa cebeki pod rząd weszły. Ale przyznaj, że byłeś wkurwiony, jak tak. Jak tak walczymy, walczymy.
No byłem, kur...
Ja mam siedemdziesiąt procent, ty pięćdziesiąt procent i nagle cebek dubnie żyjesz.
Weź przestań.
Ale to było niesprawiedliwe.
Ale potem jak nie było C B K, to leżałeś, nie?
<laughs> Strasznie. A no, to, ale to już wiesz. Tylko ile ty tu grasz, proszę cię, ja.
Ale... No dobra, dobra.
No, no, no. Sorry, nie zostawiłem...
Ale nie no, palka jak kombo przywalisz to człowieku, to czasami tyle.
Nie zostawiłem na leka, sorry.
Dobrze, Kiero. Ja mam leka.
Chyba turowego, <laughs> kurwa.
Pa, zwój.
O!
Jo!
Ciu, ciupaska, patrz.
Zaskoczył mnie. Dobra, Kiero, pamiętaj, żeby lognąć.
Czek, czekaj, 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 może jest wójt. Brr. No dawaj F.
A, no bo ja już logałem.
Ja pierdolę. No nie ogarniam cię, typie. O, jest, czekaj. Idziemy po legę.
No dawaj, moja.
Dobra, logamy.
Dobra. Logamy.
Czekaj, którą by tu postać, na którą postać by tu legnąć?
Masz gościu te respy obło?
Legnąć. Mam.
Dawaj.
Na Skype'ie ci wyślę. <laughs>
Może być na Skype'ie.
Nie, bo będę musiał potem zamazywać, mi się nie chce.
Hehehe.
Chłe, chłe, chłe. Dobra, to ja idę od kwiecistego, ty idziesz od tam, wiesz.
Komnat.
K- komnat. Bo ja, bo ja pa, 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 padam na komnatach.
K -k -k -k. Bo, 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 bo jesteś główny.
Bo, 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 bo jestem słaby. GeoGeoaucik kropka p l. <laughs> Znowu na niego najeżdżamy i znowu będzie zły.
Gełał, to jest dobry. Może być zły. Będziemy płakać?
<laughs> Ja będę.
No widzisz.
Bo ja go naprawdę bardzo lubię. To jest mój przyjaciel. Jego nie mogę tak ranić, tak po prostu. <laughs> Dobra.
Ja. Co pierdoli gościu.
Co pierdoli, po, po, pojebany. Pojebanany. Jebanany. Jesz ba...
Dobra, ty już szukasz?
Jesz banany?
Jem. Jem, a ty?
Pytasz, czy szukam, tak?
Nie.
Aha, nie pytasz, cofasz swoje pytanie.
Tak.
Oddalam to pytanie.
<laughs> Szukasz już?
<laughs> Nie, gdzież? Zwiedzam mapy.
No, też tak można. O co ci chodzi?
Można, można, da, można, da się.
No właśnie, więc w czym problem?
O Boże, i teraz znowu zaraz będę musiał iść na złudny trakt.
No i bardzo dobrze, szukaj.
Ja tam nie lubię szukać, bo, <laughs> bo ciągle mam ten, świadomość, że mogłem coś przeoczyć. Niby kuźwa kilka respów, a tak, a złapało mi to, a nie złapało?
Ja pitole, ile on ma respów na P pięć, weź.
P pięć, czekaj, już patrzę. A, gdzież? Kilka.
Kamazaty.
Ka ka kara z...
Tak, dokładnie o to chodzi.
Ten. Katamare z nowym zemściciel.
Który level ma ten pajac? Yy, ten...
Zły paralityk.
Mam, mam go, mam oba, P pięć. Dajesz.
Czy ja tam nie dojdę? <laughs>
No przez kazamaty dojdziesz.
A czekaj, mam klucz? Zobacz, zaraz zobaczę.
Ale wiesz co?
Uwaga, mam klucz, mam, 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 mam.
Ty, synek.
Co?
Możesz tepnąć na komnaty, ja ci tam oczyszczę drogę.
No to ciach.
Dawaj.
O kurde. A tych, tych ubiję.
Chodź tutaj ten.
<laughs> Chodź, grypy, będę zbierał śmieci.
Będę ci bił tego.
Grypy!
Grypy.
Będę zbierał śmieci, bo jestem biedny.
Dobra, dawaj. Żebyś nie padł czasem.
Nie, spokojnie, biją w ciebie. <laughs> Jasne.
Nie biją we mnie. Nasi magowie będą ciebie lać.
Idziemy. Idziemy. Nie każ mi się prowadzić jak pijanego kolega ostatnio. Okej, ale to będzie strasznie krótki filmik, kurde, ile? trzynaście minut? Tak na oko będzie?
trzynaście minut masz?
No teraz mam jedenaście, ale zanim tam dojdziemy i ubijemy, no to będzie.
O luju.
Czekaj, uwaga, tu trzeba kulą ognia bić.
Masz tarczę słońca.
O, dziękuję, dobra auto.
Ile ci zostało? pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt. O, Brachul mi pisze, że szuka koty. Kochy, twój brach.
Koty.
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 Ja pierdolę. A co ja też powiedziałem przed nagrywaniem twojego odcinka, że... Persybacy? Tak. <laughs>
A nie pamiętam.
Bo szukałem, bo szukałem respów y, Persa, a potem ko, y, tego. Jezus.
Bac.
Bacy. I Persów bacy. P pięć? Czekaj, jestem na P pięć. Gdzie on jest?
Na prawo.
Na prawo.
<clears throat>
Jeszcze bardziej?
Jeszcze.
O kurczę, patrz jaki. No ale szybko poszło, nie?
Tak. No i...
Ciach.
Ale masz obu herosów. To dobrze.
No, a ty miałeś tylko jednego.
O, jednego. Ja chyba...
Ale za to, ale za to rozmowa nasza nie była taka drętwa.
No, zaraz później trochę jest.
Ale co zrobisz? <laughs> Jeszcze właśnie takie, takie, taka śmieszna rzecz. Zaraz przed nagrywaniem, jak siadłem do nagrywania z Nadrielem, gościu mi napisał, że, że mam strasznie długi przestój na kanale, bo pięć dni bez filmiku.
No, to jest prawda.
Co mi chcesz dać? Co mi chcesz pokazać? Czym się chcesz pochwalić?
No zobacz, wiesz kto to lotnął?
Geralt.
<laughs>
<laughs> Chciałbyś mieć takie, Gerart, nie?
Także dziękuję. <laughs> Tak jak pierścień pewien.
Jak pierścień. Dobra, żegnaj się, ja się żegnam u ciebie.
No, dziękujemy za obejrzenie filmiku. Mój kanał w opisie.
Tak, prawdopodobnie będzie.
Subskrybujcie.
Mnie też możecie subskrybować, brakuje mi niewiele do tysiąca subskrypcji. A łapkę w górę zostawiłeś? Pewnie, że nie zostawiłeś. Popraw się.
No właśnie, także lajkuj tylko.
Popraw się, lajkuj się. Jak żeś, jak żeś moich widzów nazwał?
<laughs> Do twoich to wiesz.
Dobra, trzymajcie się, cześć.
Na razie.